Merlin. Merlin. Merlin.
Rzeszów lubię za atmosferę, za to, że jest dobrym miejscem do życia, dobrym miejscem do rozwoju, a już na pewno do kręcenia filmów.
Rzeszów lubię za jego skalę, że nie jest miastem jakimś ogromnym, który mnie by przerastało, nawet w takim sensie komunikacyjnym, że muszę do pracy, tak jak w Warszawie niektórzy, jechać 2 godziny. Chociaż czasami jest tak, że jadę autem całkiem niedaleko <laughs> przez pół godziny. A nie jest też, no, mówiąc kolokwialnie, mieściną, jest prężnie, fajnie rozwijającym się miastem.
Rzeszów. Nie chciałem gdzie indziej mieszkać w Polsce ani na świecie, tylko Rzeszów.
Nie ukrywam, że jestem lokalnym patriotą. Nawet studiując w Krakowie, marzyłem o tym, żeby jak najszybciej wrócić do miasta Rzeszowa, bo Rzeszów ma bardzo specyficzny klimat, a przede wszystkim ma najfajniejszych ludzi, a ja uważam, że życie to przede wszystkim są znajomi i przyjaciele.
Lubię Rzeszów za to, że nie jest ani za duży, ani za mały. Po prostu jest w sam raz. Te jego rozmiary są bardzo przyjazne dla mieszkańców. Bardzo lubię Rzeszów za ludzi, którzy tutaj mieszkają. To jest dla mnie zawsze bardzo przyjemne, kiedy wybieram się na jakieś wydarzenie i na miejscu widzę sporo znajomych osób, z którymi mogę porozmawiać i wiem, że zawsze tych znajomych spotkam. To mi daje takie poczucie zakorzenienia. Lubię klimat tego miejsca, lubię rynek, lubię te uliczki, które są tutaj w otoczeniu. To też nie jest duża przestrzeń, ale dzięki temu Ona jest tak lepiej oswojona, jest taka własna, swoja. I lubię też zieleń bardzo. Lubię takie różne małe miejsca, skwerki świetnie zaaranżowane, jeśli chodzi o roślinność. Lubię je podglądać i w niektórych przypadkach przynosić nawet do swojego ogródka. Także to jest naprawdę inspirujące. Rzeszów potrafi być inspirujący.
Rzeszów to moje miasto. Tutaj się wychowałem, tutaj wybudowałem dom, urodziły się moje dzieci. A dom to miejsce, które jest zawsze najbliższe sercu człowieka. Parafrazując piosenkę Elvisa Presleya, dobrze jest dotknąć zielonej trawy, która rośnie wokół domu.
Za to, że dobrze się tu żyje, za to, że to jest takie miejsce, które jest przyjazne ludziom z pasją, z pasjami, ludziom szczerym i bardzo przyjaznym. I myślę, że to jest po prostu za to, że to jest dom.
Rzeszów lubię za to, że jest miastem pełnym wyjątkowych ludzi, miastem przyjaznym, otwartym, a dodatkowo pięknie ukwieconym.
Gili, gili.
Przede wszystkim za to, jaki jest ten świat. Nie jest to bardzo duże miasto, bym powiedziała, że raczej średnie, ale pełne wspaniałych miejsc, zabytków, przesycone kulturą. Ja się wspaniale tu odnajduję i polecam każdemu kiedykolwiek zaglądnąć do tego miasta.
Kultura. Poważne słowo, duże słowo. Czym byśmy byli bez kultury? Nie ma życia bez kultury, nie ma rozwoju człowieka, cywilizacji bez kultury. To wrażliwość, to świadomość, to wiedza o świecie, to zrozumienie świata. Kultura jest ważna.
Mówię kultura, <laughs> to myślę o paru rzeczach. Myślę o kulturze osobistej, to znaczy tym, jak zachowujemy się względem siebie, jak się ludzie zachowują na ulicy. I myślę, że z tym jest całkiem, całkiem nieźle w Rzeszowie. A myśląc kultura oczywiście zawodowo, no myślę oczywiście o tych wszystkich różnych wydarzeniach, o aspektach, które z tą kulturą zarówno wysoką, jak i tą niższą mają miejsce w mieście. I to jest w pewnej jakiejś tam równowadze i fajnie, że jest ta kultura wysoka i ta trochę niższa. Taki mamy przekrój społeczeństwa i myślę, że te wydarzenia do tego przekroju jakby są dostosowane.
Galerii Fotografii Miasta Rzeszowa.
To niesamowicie szerokie pojęcie, dlatego że dla mnie kultura to jest trochę mój zawód, bo jestem konferencjerem. Dla mnie kultura to jest granie, śpiewanie, piosenkowanie, bo trochę gram na gitarze i uwielbiam zapraszać przyjaciół do jednej z rzeszowskich kafejek, gdzie w miesiącach takich jak październik, listopad, grudzień, styczeń siedzimy i śpiewamy piosenkę, poezję i trochę szant. To wiadomo, gdzie to jest, ale nie będę opowiadał. No i kultura dla mnie to też jest trochę społecznikostwo, bo zasadniczo od 41 lat jestem instruktorem harcerskim i mogę powiedzieć, bawię się w harcerstwo w trzecim liceum ogólnokształcącym w Rzeszowie. Także to dużo dróg, że tak powiem.
Myślę o jakimś takim rodzaju zachwytu, który rodzi się w głowie chyba, może też w emocjach. I to nieważne, czy to jest film, czy to jest teatr, czy to jest czasami książka. Chodzi o ten efekt, który on wywołuje. Jakaś taka myśl, której nie było u mnie wcześniej, którą odkrywam po prostu. To jest jakiś właśnie zachwyt, jakieś zaskoczenie, jakieś niedowierzanie i to potem ze mną zostaje, towarzyszy, krócej, dłużej, ale właśnie ten pierwszy moment to jest istotny. Nagle jakieś takie popatrzenie na świat trochę z innej perspektywy. To mi się wydaje, że to przede wszystkim, jak myślę kultura, mówię kultura, to to jest właśnie to.
Myślę o tych rzeczach, które udało się zrobić w Rzeszowie ze Stowarzyszeniem Elvis Lives. Mianowicie trzy ogólnopolskie koncerty poświęcone osobie, twórczości Elvisa Presleya, które wydarzyły się tutaj na rynku w Rzeszowie. Żeby nie być gołosłownym, powstała płyta z jednego z tych koncertów If I Can Dream, Elvis Presley symfonicznie. Wspaniałe wydarzenia, po których fani Elvisa Presleya, którzy przyjechali tutaj do nas z całej Polski, określili Rzeszów mianem polskiego Memphis. I mam nadzieję, że kiedyś w Rzeszowie powstanie pomnik Elvisa Presleya, a przynajmniej mural, bo dlaczego nie? Jeżeli Kielce mają pomnik króla jazzu, to być może w Rzeszowie jest miejsce właśnie na pomnik króla rock'n'rolla.
Myślę o przyjaciołach, myślę o ludziach twórczych, myślę o kinie oczywiście, oczywiście o moim kinie, kinie za rogiem cafe, ale myślę o tych miejscach, gdzie spotykam ludzi, którzy później stają się częścią mojego życia.
Kultura jest to ogół wytworów działalności ludzkiej. W Rzeszowie kultura to dla mnie ludzie, którzy ją tworzą.
Dla mnie jako plakacistki przede wszystkim Polska Szkoła Plakatu, zjawisko wspaniałe, fantastyczne, które miało miejsce w naszym kraju, taki schyłek tej kultury, tej sztuki w latach 70. i tak naprawdę do tej pory wielu twórców inspiruje się tą sztuką, w tym ja. A tak jeśli bym miała pomyśleć personalnie związana z Rzeszową kultura, to Biennale Plakatu Teatralnego, które mają teraz 19. edycję, czyli prawie 40 lat ten konkurs jest organizowany, co sprawia, że jest najstarszym konkursem w zakresie plakatu teatralnego na świecie.
Oczywiście oglądam filmy. Nie, nie, tak na poważnie to oprócz tego, że oglądam filmy, to uprawiam ogródek i rośliny egzotyczne.
Co lubię robić? Jak go już mam, ponieważ poza zawodowymi czynnościami oczywiście jestem też czynnym artystą, więc sporo poświęcam czasu sztuce. Ona mnie oczywiście też w dużej mierze relaksuje, ale tak, no, powiem naprawdę bardzo intymnie, lubię leżeć na leżaku.
Oj, trzeba chyba mieć wolny czas. Ja tego czasu bardzo mało mam, ale jak go mam, to lubię malować, spacerować codziennie i pracować w ogródku, przy swoich roślinach i ptakach.
W swoim wolnym czasie, dopóki mogłem, grałem w piłkę, bo kiedyś prawie zawodowo uprawiałem sport. W swoim wolnym czasie uwielbiam grać na gitarze. W swoim wolnym czasie wyjeżdżam w Bieszczady i nad polskie morze. To cały czas jest to związane z harcerzem, dlatego że z harcerzami chodzę po górach i uwielbiam nasze Bieszczady, ale też lubię pojechać na przykład nad morze i tam w karwińskich błotach <clears throat> rozstawiać obóz harcerski. Do tego wszystkiego bardzo lubię spędzać czas na imprezach rzeszowskich, dlatego że tu jest bardzo dobre klimaty są. A teraz jak widać, okazuje się, że mamy jeden z najfajniejszych rynków. Rzeszowski rynek jest jednym z naprawdę z najfajniejszych rynków w całej Polsce, bo trochę jeżdżę, to widzę. A do tego wszystkiego zaczynamy mieć naprawdę fajne bulwary. No i przede wszystkim spotkania z przyjaciółmi, bo uważam, że życie bez ludzi nie ma żadnego sensu.
To jest bardzo trudne pytanie, bo ja w swoim wolnym czasie robię różne projekty, które sobie wymyślam sama dla siebie i potem się orientuję, że to nie do końca jest wolny czas, no ale w pewnym sensie to jednak jest wolny czas, bo to jest moja decyzja, że ja go właśnie poświęcam na to, co lubię, i na pracę z ludźmi, których lubię. A jeśli już faktycznie tak się zdarza, że to jest taki wolny czas tylko dla mnie, to chyba ten ogródek. Ogródek Ogródek. Tak, jeszcze raz ogródek.
W moim wolnym czasie bardzo lubię podróżować z moją rodziną. Najczęściej w Bieszczady, w moje ukochane góry, tam gdzie się urodziłem, również wychowałem. Ale podróżujemy nie tylko po całej Polsce, podróżujemy po Europie. W planach mamy Norwegię, wspaniałe miejsca, dzika przyroda. I ogromnie się cieszę, że tą pasję podzielają także z nami nasze dzieci, a mamy ich siódemkę. <laughs> Także podróżujemy wspólnie. Stałym takim miejscem dla nas jest Morze Bałtyckie i jesteśmy tam zawsze na rozpoczęcie albo na zakończenie wakacji.
Przede wszystkim film to moja pasja, zatem chodzić do kina, oglądać filmy i o nich dyskutować.
W wolnym czasie lubię chodzić na spacery z moim pieskiem Reksiem, a także spełniać swoje marzenia jako ogrodniczka amatorka.
Projektować plakaty, bo tak naprawdę praca na uczelni, to co robię, zajmuje bardzo dużo czasu, więc w wolnym czasie projektuję plakaty, tworzę ilustracje, ale gdybym miała wymienić coś niekoniecznie związanego z zawodem, no to oglądać anime.
Rzeszowowi z okazji urodzin życzę dobrej kultury, zadowolonych mieszkańców i przyjaznej atmosfery.
No, życzę miastu, tak jak pewnie na wstępie powiedziałem, żeby się dalej fajnie rozwijało. Życzę, żeby nie traciło tego wigoru rozwoju, który obserwujemy w ostatnich kilku latach, żeby ten rozwój nie tylko infrastrukturalnie, ale również właśnie kulturowo, społecznie następował, naukowo. Mamy fantastyczne środowisko naukowe, więc życzę, żeby Rzeszów rósł w siłę, mądrość i kulturę.
Dalszego rozwoju.
Moim życzeniem byłoby, żeby Rzeszów w tym tempie, którym się rozrasta, żeby to tempo było podobne. Natomiast nie ukrywam, że chciałbym, żeby nie było tak szybko jak w dużych miastach Warszawa, Kraków, Poznań, dlatego że Rzeszów ma specyficzny mikroklimat i dzięki temu w samym centrum można usiąść na przykład godzinę na kawie i spotkać bardzo wiele osób. Rzeszów lubię, dlatego że tu naprawdę są fantastyczni mieszkańcy.
Życzę Rzeszowowi, czyli też sobie, żeby nadal było tu dużo osób, którym chce się robić coś ciekawego, coś dobrego, coś kreatywnego. Żebyśmy tworzyli razem społeczność, pomagali sobie, żebyśmy doceniali siebie nawzajem, bo naprawdę się czasami dużo dzieje, a pewne wydarzenia umykają. Życzę sobie, żeby Ci, którzy stąd wyjeżdżają i super, bo poznają inne miejsca, żeby też chcieli wracać, żeby przywozili ze sobą nowe pomysły, żebyśmy byli otwarci na innych, żebyśmy działali ze sobą wspólnie. Ale też życzę Rzeszowowi, jego mieszkańcom i sobie, żebyśmy ten czas wolny dla siebie też oczywiście mieli, bo wtedy też ładujemy akumulatory i możemy potem z pełną werwą i energią robić coś jeszcze więcej, dalej i coś ciekawego.
Chciałbym, żeby Rzeszów nadal tak pięknie się rozwijał jak dotąd. No i cóż, chyba z okazji urodzin warto zaśpiewać piosenkę. Może tak jakby to zrobił Elvis. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Rzeszów, happy birthday to you.
Lepsze jest wrogiem dobrego, ale życzę zatem, żeby się żyło nam w Rzeszowie jeszcze lepiej, żeby Rzeszów się rozwijał i żeby ludzie nam zazdrościli, że my jesteśmy mieszkańcami Rzeszowa.
Życzę, aby było postrzegane przez mieszkańców i przez turystów jako miejsce otwarte, gościnne, jako takie, do którego warto powracać, aby było postrzegane jako miasto jak z bajki.
Co mogę życzyć w tak wspaniałe urodziny? Nie zmieniać się, działać dalej w zakresie kultury, sztuki, teatru, muzyki, wystaw. I oby następne 600, 700, 1000 lat były tak wspaniałe.
Jak? Podobało się? Niedługo będzie tego więcej.